W sieci krąży twierdzenie, że w danym momencie 0,7% światowej populacji jest pod wpływem alkoholu. To oznacza, że w tej samej chwili ponad 55,5 miliona ludzi na Ziemi znajduje się w stanie upojenia alkoholowego. Choć brzmi to imponująco, trudno znaleźć wiarygodne źródła badań potwierdzające tę statystykę. Z jednej strony, intuicja może podpowiadać, że liczba ta jest realna. W końcu alkohol jest powszechnie spożywanym środkiem na całym świecie, a imprezy i spotkania towarzyskie często wiążą się z jego obecnością. Dodatkowo, w niektórych krajach i kulturach picie alkoholu jest bardziej akceptowane i powszechne niż w innych. Z drugiej strony, brak rzetelnych badań naukowych podważający wiarygodność tej statystyki. Trudno znaleźć renomowane instytucje badawcze lub agencje rządowe, które opublikowałyby dane precyzyjnie określające globalny poziom upojenia alkoholowego w danym momencie. Należy również wziąć pod uwagę złożoność definiowania i mierzenia upojenia alkoholowego. Różne kraje i organizacje stosują różne progi stężenia alkoholu we krwi do określania stanu upojenia, co utrudnia porównywanie danych globalnie. Co więcej, wzorce picia alkoholu mogą się znacznie różnić w zależności od czynników takich jak płeć, wiek, wykształcenie, status społeczno-ekonomiczny i religia. Biorąc pod uwagę te kwestie, należy zachować ostrożność w traktowaniu statystyki 0,7% jako pewnego faktu. Chociaż możliwe, że w danym momencie na świecie znajduje się około 55 milionów osób pod wpływem alkoholu, brak rzetelnych badań naukowych uniemożliwia potwierdzenie tej liczby.